Hej, teraz popracujemy nad tworzeniem generała do filmu Fallen Art. Generał z filmu Sztuka Spadania. Bardzo niesympatyczna persona, z którą lepiej się nie zetknąć. Posłuży jako promo art do filmu. O! Powiększamy obraz. I dzięki panelowi z boku możemy wybierać dowolny kolor. Pod ostatnim klawiszem, po którym domyślnie jest obracanie, przypisałem sobie ustawienie miękkości pędzla, dzięki czemu można malować miękko albo twardo. Postać była wzorowana na rzymskich cesarzach. Chciałem uzyskać specyficznie wyglądającą czaszkę i typ bardzo królewski, bardzo dumny.